Witam was w kolejnym odcinku, czwartym. W poprzednim odcinku był yy, łączony odcinek trzeci, czwarty, bo jestem po prostu debilem, zapomniałem yy, wyłączyć nagrywanie i włączyć. I leciało cały czas to nagrywanie, zapomniało mi się, że nagrywa się. I tyle. No i z Ceballosem taka sama sytuacja jak poprzednio. Ha. Reggie Lewis. Kontuzja. Czy to jest pierwszy sezon, w którym możemy walczyć z Bulls o wejście do finału, czy dalej nie? Bo jak nasza dynastia może będzie się zaczynać, to Bulls będzie się kończyć. A my gramy wybitny sezon. Więc my na wysokiego pika w drafcie nie mamy co liczyć. Ale my możemy liczyć jedynie na nasz last run, tak naprawdę. Bo wytraduję chyba wtedy wszystkich oprócz Shaka. I jakoś to będzie. Spurs, Suns, Bulls mocniej. Pistons, Warriors. Philadelphia, mimo że bez Shaquilla, to sobie radzi bardzo dobrze. Ale on nie chciał przedłużeń z nimi, więc dla mnie dobrze. Dla mnie wręcz wybitnie.
Dobra, wezmę te piki, zobaczę na przyszły rok. Spurs, Rockets, Blazers. Piki ten Spurs second roundowy. Biorę obojętne, nie tylko tak, żeby wytradować na razie. Od Rockets nawet wezmę, mimo że są mocni. Bo podwójny pik, no nawet strade-upuję se, tylko nawet będzie git. Druga porażka i trzecia właśnie z Rockets. Jesteśmy pierwsi w konferencji. Teraz gram na mózg, podpisuję ich i zaraz ich wytraduję wszystkich <laughs> po sezonie. Przed draftem. Teraz parę porażek się zdarzyło. Ale siedemdziesiąt pięć siedem zagraliśmy Shaq M V P. Jason Kidd, rookie roku. Pięknie. No ale ja się nie dziwię, jak oni taki skład mają. Mieli mieć. Trochę ich rozbijam. Defense player Robinson. Jako zawodnik Lakersów. Lionel Simmons Most Improved. Weber, Pippen, Shaq. To samo jak my. A my wreszcie mścimy się na Bulls za ostatni sezon. Tu Lakers, ale ja chcę zobaczyć, jak wyglądają Spurs. No dobra, Spurs wyglądają dobrze. Jak wyglądają Lakers? Worthy, Mitch Richmond, Ron Harper, A C Green, David. Yy, no ciężko.
Dobra, tak wygląda starting lineup. Trochę zależy na tym tytule jednak. I wygrywamy. Shaq Finals M V P. Ale Shaq się może nie spodziewa. McHale Hall of Famer. Okay. Przecież nie mogę teraz na... Nie zatrzymać. Jestem debilem. Dobra. Dostał Jersey Retirement. No chuja, nie pika w drafcie. Dobra, pre-draft. No wiadomo, że Garnett pójdzie pierwszy. Ho? Tylko Rebrasza odchodzi. Musimy być słabi teraz. Na tym mi zależy, bo chcę tego Kobiego i chcę Allena. Larry nie, ty nie dostaniesz trade'a.
Taka jest najsłabsza drużyna obecnie. Orlando dalej wygląda jak gówno i będzie tak wyglądać. Atlanta ma Granta Hilla, oni nie będą tacy gówniani. Orlando nie wiem. Baker, no oni dopiero kariery zaczynają, ale oni już coś tam dadzą. Do Orlando pójdę. Do przyszłorocznego pika. I pika na dziewięćdziesiąty siódmy rok. No ja mam top three Protected Hornets i mojego top playera Reggie'ego Lewisa. I pika Spurs. Reggie Lewis od razu leci w tej wymianie chyba tam. Do B B B L. Dobra. Rodman do jednego zwolnię. Albo dwóch. D. Brown, Elo, Rodman, Elo i Lionel Simmons, Elo. Weber. Idzie, pozdro.
Dobra, no będziemy słabi, to dobrze. Przynajmniej powinniśmy. Bo na razie sam Shaq nas ratuje. Dupę nam ratuje. Yy, czego ja nie chcę. W pewnym momencie pan O'Neal może przypadkiem wylecieć ze składu. Nie, Shaq, żegnaj. Tu się pożegnamy. Ty jesteś strajdowany, bracie! I tego Ediego też traduję, bo czemu nie? Przecież tu nie traduję go. W sumie mam w dupie, na jakich wy pozycjach gracie. Knoga, knoga. Dobra. Tak ta rotacja jakoś może wyglądać.
Czemu Bert ma mniej niż te miękkie pały? Minut w rotacji? Nie wiem. Musimy przegrywać zacząć, bo mnie nie satysfakcjonuje nasz wynik. Pięknie, panowie. Czy ja kurwa znowu nie wyłączyłem nagrywania? Tak. Dobra, będę robił podwójne sezony. Mam to w dupie. Sixers, Warriors, Bullets. Warriors, Sixers, Suns. Bullets, Rockets. Wymieniam. Bullets, Rockets wymieniam. Orlando zostawię. When I met you in the summer, how things down. Się biało. When I put it in your brother. Zrobiło się biało. Night, dobrze, nie, że nie mega. Yy. Ugotowaliśmy w tym sezonie. I na takie gotowanie właśnie miałem pozwolić tym pięknym zawodnikom. Bo to jest draft. W tym drafcie chcę dużo zawodników wziąć. Ej, my wygraliśmy trzy mecze z rzędu. Co wy robicie, idioci? Jebani debile.
Cię przypierdalać. Bullet Snoszak M V P, najlepszy obecny zawodnik ligi. O. Best trash talker in the N B A history. Yy, dobra. Czemu mi nie wysyła wiadomości? Mama do mnie pisze, mi wiadomości się nie wysyłają. Helna. Yy, dobra. Sonics Albert Cini ma Sixth Man roku, Defense Shaq, Most Improved Kanady. Chciałem zapytać, gdzie jesteśmy. Chris Webber. Larry Bird kończy karierę. Jest. To lepsze logo się zrobiło teraz. Mamy trzeci, czwarty, ósmy, dziewiąty, jedenasty. Trzeci, piąty, ósmy, dziewiąty, jedenasty. Okej. Paul Pierce jest w innym drafcie. Tak! Uświadomiłem to sobie dopiero teraz. Fuck off. Kings i Atlanta.
Bardziej mi na Kobim tak szczerze, że zależy. Więc... Speak mój, Pick Sixers. I teraz idziemy po tego drugiego. Kings. Czy wy mi go oddacie w ogóle? Piękny przyszły rok, Hornets. Tak! No i mamy dobre piki, naprawdę. Nie, Jones, nie. Podpisać Patryka Ewinga, spróbować. Hehe, frajer. <laughs> Niech gra mi sama da. Allen Cobe. To jest Bark, tylko jest tu. Cobe, Allen. Brawo. Vancouver kogo mają? Dopiero McDice osiem cztery. O kurde. To tu ciekawie. Aj.
Tak jest draft class. W dziewięćdziesiątym siódmym chciałbym y, Tima Duncana. Tracy'ego McGrady'ego raczej nie. Czyli on mnie nie obchodzi za bardzo. On ma siedemnaście lat też. Duncan ma dwadzieścia. Dobra. Koniec tego odcinka dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Nara.